Hej, cześć, witam was w kolejnej serii na tym kanale. Nie jest to jakaś nowa seria. Jest to seria, która kiedyś już tu była. Była zrobiona w formacie no commentary. Tam były dość duże problemy z audio, z tego co pamiętam, dlatego zdecydowałem się wyciąć mikrofon. Stwierdziłem, że jesteśmy świeżo po A Way Outie, jesteśmy w połowie Tomb Raidera. Potrzebuję się oderwać na parę godzin, na jeden dzień od giereczek, które są aktualnie nagrywane. I chyba Firewatch jest do tego taką idealną produkcją, to jest jakieś 4-5 godzinek. Nie będziemy robić jej na 100%, w sensie przejdziemy ją całą, nie będziemy szukać wszystkiego, już to kiedyś tu zrobiliśmy. Gdyby ktoś chciał się dowiedzieć brakujących rzeczy, to może sobie zobaczyć tamtą serię. Ona była jeszcze nagrywana na Xboxie albo One, albo już Series, ale wydaje mi się, że One, bo tam jeszcze było 720p, strasznie słaba jakość tego była ogólnie. <clears throat> No nic, nie przedłużając, polecimy sobie z tym, przepraszam za chrypkę. Mamy porę roku, jaką mamy. Ja nagrywam te odcinki tak z miesiąc do przodu, przez to, że mam swoje życie, mam rodzinę, mam pracę, wiadomo, więc no, jest pora roku jaka jest, coś mnie chwyciło. Ale bez zbędnego przedłużania lecimy sobie dalej, zobaczymy sobie przygodę Henry'ego. Nowa gierka, dajmy sobie empty. Widziałem tam save'y, to było prawie 3 lata temu, z tego co widzę. I to była pierwsza gra, za którą dostałem strajka na kanale, za muzykę. To jest ciekawe. I to dokładnie wiem za którą, za muzykę na napisach końcowych, także w tej serii po prostu utnę te napisy końcowe i będziecie musieli mi to wybaczyć. Widzisz Julię? No, widzimy, widzimy, fajno, fajno. Jest w twoim wieku, późna dwudziestka. Śmieje się z dobrze ubranych profesorów i ze studentów z pobliskiego college'u Boulder. Ty jako Henry pijesz tutaj ze swoimi znajomymi, podchodzisz do niej. <laughs> Jesteś pijany. No to jak jestem pijany, to bym jej powiedział, że jest ładna. <laughs> Ona się śmieje z tego, co powiedziałeś. <clears throat> A ty nie jesteś ładny, ty jesteś przyszłym alkoholikiem. Tak bym to przetłumaczył, chociaż to jest kac. Co? Odpowiada, że jest zdezorientowany. Ktoś powinien ci kupić cheeseburgera, powiedziała nam. I macha nam na kariera, na kelnera. <clears throat> No, mamy windę, mamy nasz plecaczek. Fajne autko. Zawsze chciałem mieć takiego pick-upa.
Spotykacie się przez rok, w sensie randkujecie. Doprowadzacie do szaleństwa, jest świetna. Wprowadzacie się, dzielicie wspólny apartament niedaleko szkoły, z widokiem na góry. Pijecie piwa na deku. Dek to jest chyba taki nasz polski ganek. To jest takie coś drewnianego, co mają przed chatą. Nie wiem, jak to się nazywa po polsku. Pijecie piwo w sumie wszędzie, życie jest dobre. Julia chce psa, okej. Jest malutki beagle, Julia się w nim zakochała. Chce przynosić go ze sobą na zajęcia. Jest też wielki, sprawiający wrażenie, budzący nie podziw, w sumie bym to przetłumaczył, że budzi strach w kim to chciałby nas zaatakować. Owczarek niemiecki. Nic złego Julii się nie może przy nim stać. No jednak poszedłbym w tą drugą opcję. <clears throat> Nazywa się Majchem i jest świetnym psem. Uwielbia się z tobą droczyć w parku i biegać wokół Julii. Nawet jeżeli jest zbyt duży, by przynosić go do szkoły, Julia kocha go dokładnie tak samo. No i bardzo dobrze. Rozmawiacie na tarasie, nazwijmy to taras, będzie prościej tłumaczyć. Jest lato, 9:30 wieczorem, a ciepło wciąż radiatuje, uderza w was z pobliskiej pustyni. Co myślisz o dzieciach? Julia nas pyta. No, to jest ciężkie pytanie dla Henry'ego. Dzieci nie są za mądre albo za dobre. Myślę, że chciałem parę mieć, gromadkę małych idiotów. Myślę, że tak, byłoby dobrze. W takim przypadku powinniśmy się pobrać. Tak powinniśmy to zrobić, mówi Henry. Te dzieci będą wystarczająco walnięte. Lepiej, żeby ich rodzice się pobrali. Masz absolutną rację. Ależ ta gra ma bardzo ładny art style, naprawdę. Podobał mi się na Xboxie, gdzie jeszcze to była strasznie niska rozdzielczość, strasznie niska jakość, ale podobał mi się. Tu mi się podoba tak samo. No i mamy mapę całego tego miejsca. Zapomnij się wklokować, brak fajerwerków. Szlak jest ciężki, uwaga na niedźwiedzie. To jest bardzo, no... Wzięliśmy plecak? Tak, wzięliśmy plecak. No dobra, no to lecimy. Postaram się nie spoilować tutaj, nie odzywać i tak dalej, ale będą takie momenty, kiedy po prostu z racji tego, że przeszliśmy tą grę już raz, to będę wiedział, co robić, dlatego nie będę przedłużał, tylko po prostu będę szedł w to miejsce od razu, żeby to jakoś poszło sprawnie. Jest czwartkowa noc. Julia spóźnia się już od wielu godzin, nie zadzwoniła. Martwisz się o nią i stajesz się bardziej zły z minuty na minutę. Wróciła dopiero po tym, jak już poszedłeś spać.
Nie jest do końca pijana, ale zdecydowanie widać, że było pite. Kłócicie się, kiedy wchodzi do łóżka. Z tym określeniem chodzi o to, że przykrywa się jakby kołdrą. Myślę, że ignoracja to jest strasznie kijowe podejście. Lepiej się pokłócić i się dogadać, niż siedzieć cicho i buzować się w sobie. Nazywasz ją nieodpowiedzialnym dupkiem. Mówi ci, żebyś się, sorry za przekleństwa, tłumaczę, odpierdzielił i nie był takim dzieckiem. Nazywasz ją samolubną. Ona wie, że to myślisz i jest jej przykro z tego powodu. No cóż, no mogła nie chlać, albo mogła zadzwonić, że chce. Julia nadal lubi rysować. To w ogóle jest jakiś timeline, to z niego zwróciłem uwagę. Rysuje rośliny, które dotyczą jej badań. Rysuje wszystkie miejsca, do których pójdziecie, rysuje ciebie. Nie no, oczywiście, jak He-Man, no. Pewnie, że tak. I wyglądamy zarąbiście. Swoją drogą zastanawiałem się wiele razy, jak wygląda praca takiego strażnika na wieży. Bo jeżeli faktycznie tylko siedzą, szukają tych pożarów, no dobra, są dzikie zwierzęta, są niedźwiedzie i tak dalej, ale zakładam, że ci ludzie mają odpowiednie przeszkolenie i są w stanie wykryć wcześniej zagrożenie i go uniknąć. To dla kogoś ze wsi jak ja to może być bardzo fajna praca. Siedzisz sobie otoczony naturą, zwłaszcza teraz w dobie internetu, nie? Siedzisz sobie z laptopkiem, robisz swoje, nie? Podczas lata ty z Julią uwielbiacie wychodzić z Mayhemem, czyli z naszym psem, na spacery. Z rok później w ogóle. W mieście jest festiwal, ściąga do siebie ludzi z różnych miejsc, bardzo odległych. Jeden z nich spróbuje z was okraść z nożem. Julia krzyczy, jest strasznie rozbudzona, rozburzona, jakby. Nie wiem, jak to przetłumaczyć. Chodzi tutaj w tym zdaniu o to, że ma problemy z mówieniem, gdyż się zdenerwowała z powodu ataku. I my konfrontujemy się z napastnikiem. Ma nóż. Nie wiem, czy dobrym sposobem jest podchodzić do niego, gdyż można zginąć. Bardziej udawałbym, no, że mam gnata w kieszeni. No i właśnie to robimy. Wkładamy rękę do kieszeni i udajemy, że mamy tam klamkę. I grozimy mu, że go zabijemy. On się wystraszył, uciekł. Od tej pory Julia chodzi inną ścieżką z naszym psem. Nie chcemy chodzić tamtą my też, także od tej pory będziemy udawać się z psem nad rzekę. Ja się kawki napiję od razu.
O, 3 lata minęły od wzięcia psa. Plany na posiadanie dzieci zostaną odsunięte przez pracę. O, zazwyczaj tak bywa. <clears throat> Julia dostaje pracę w Yale. Yale jest w Connecticut, 2000 mil, o kurwa, stąd. Świetna robota. Praca na stołku. W sensie w jakimś departamencie, że będzie zarządzającym. Ona chce się przenieść, ty nie chcesz się przenieść. No taka trochę patowa sytuacja, nie? Z jednej strony jesteś z tą osobą i nie chcesz jej ograniczać, z drugiej strony nie możesz wiecznie poświęcać siebie. Możemy ją przekonać, żeby nie brała roboty, co jest no, chujowym rozwiązaniem. Możemy ją też przekonać, żeby podróżowała do pracy i z pracy. To jest jeszcze gorsze rozwiązanie. Nie ma tu dobrych rozwiązań. Okej, pytasz ją, jeśli dogadujecie się na to, że jeżeli będzie podróżować w tej z powrotem, to może ją wziąć, gdyż nie chcesz przenosić się do Connecticut. Ona mówi, że będzie to ciężkie, ale zrobi to, jeżeli się nie przeniesiesz. Ty jej mówisz, żeby nie oddawała tego stanowiska, jeżeli to jest to, czego chce. Ona się zgadza. Wraca do Boulder 3 razy na semestr. Czyli chyba raz w miesiącu. Semestr trwa 3 miesiące? Nie jestem pewien. W 1985, czyli 4 lata później, Julia zostaje wysłana na chorobowe, paid leave, po posiadaniu jakiegoś epizodu. Zgubiła... She lost it on a powiedzmy, że tak w dużym uproszczeniu, że jej odwaliło, kiedy pożyczyła książki koledze, które były potrzebne do jej researchu, jej badań. I nie pamiętała tego, że zrobiła to sama 2 dni wcześniej, także znaleziono ją płaczącą na klatce schodowej. Kurwa, no to jest ciężka sytuacja, bym powiedział. Prawa opcja <laughs> oznacza, że po prostu robimy żarcie i zapominamy o tym. Nie, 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 nigdy tak nie robimy. Gdyż w takiej sytuacji trzeba obgadać. I tu jest właśnie ta opcja. Mówimy jej, że możemy o tym porozmawiać i udać się z tym do kogoś. I to jest jedyna prawidłowa opcja w takiej sytuacji. Po odwiedzeniu wielu doktorów i przeprowadzeniu wielu testów, doktorzy obawiają się, że Julia może cierpieć na wczesne objawy demencji w wieku 41 lat. Ja pierdolę. I to jest totalna głupota, nie, że decydują się utrzymać to w sekrecie. To jest totalna głupota. O, mamy dziennik Julii. <laughs> I jesteśmy my.
Jakby ktoś chciał zobaczyć drugi obrazek, to jest w oryginalnej serii. Mayhem robi się starszy, no w sumie już ma 5 lat. Ma siwe włosy na grzbiecie i opóźnia was w nocy. Ty i Julia wyprowadzacie go do baru, by spotkać się ze znajomymi. Wydaje się, że nic się nie zmieniło. Julia wraca na uniwersytet. Czyli pewnie objawy ustąpiły. Jakby choroba Julii się pogorsza, nie może zapamiętać rzeczy w klasie, jej badania są w strzępach, jedzie autem do następnego miasta bez żadnego powodu i musi być przyprowadzana do domu przez policję. Jest wycieńczona, wyniszczona. Jest wysłana do domu na Permanent Medical Leave, to jest po polsku, nie wiem, czy jest polski odpowiednik. Chodzi o to, że dostaje po prostu rentę, bo ma stwierdzoną stałą niezdolność do pracy. Pewnego dnia... Czekaj, some days zgubiałem na tym zdaniu. Pewnego dnia zastajesz w domu Julię, która jest tą Julią, na którą czekasz i która chce mieć z tobą gromadkę małych idiotów. Innego dnia zastajesz kogoś obcego. Wciąga cię do łóżka, aby się z tobą kochać, a po 5 minutach krzyczy w panice, że jej ojciec jest u drzwi. No, ciężka sytuacja. Nie ma z niej chyba dobrego wyjścia. Straszna choroba. Mówisz jej rodzinie, decydujesz się wreszcie na to, są zdewastowani i zaczynają robić wycieczki do jej domu w Australii, by ją odwiedzać. Przez jakiś czas przyjaciele przychodzą do niej, by rozjaśnić jej dzień, choć jej się pogarsza. Nie wiem, czy tłumaczę to odpowiednio spójnie, ale staram się tłumaczyć wszystko tak, jak jest napisane. 88, czyli to jest 7 lat po jej poznaniu. Twoje dni mijają na podążaniu za Julią wokół domu. Liczysz sekundy przed dwutygodniowymi, liczysz sekundy pomiędzy dwutygodniowymi wizytami Daniela, pielęgniarza. Nie wiem, czy chciałbym, żeby jakiś Daniel pielęgniarz przychodził do mojej laski, ale no dobra. Sugeruję, że Julia może być gdzie indziej, gdzieś z 24-godzinną opieką i to siedzi z wami przez parę miesięcy. No i to jest przejebany wybór, bo z jednej strony takie miejsce w teorii na papierze będzie dla niej o wiele lepsze, z drugiej strony jest to twój członek rodziny i nie wiem, czy zdecydowałbym się na to. Myślę, że jednak spróbujemy zająć się nią sami. I mamy znowu scenkę w lesie. Ja się troszkę zgubiłem, w którą stronę mam iść. Może tak mapka. Kompas. Nie, ewidentnie nie w tą. Ależ ta gra ma ładny kierunek artystyczny, to jest niesamowite.
I co, no idziemy sobie. No, widzimy jelonka. Że nie taki mały ten jelonek, ale jest niesamowicie trudno. Najgorzej jest, kiedy się na nią wściekasz, kiedy próbuje ugotować sama jedzenie. Nie możesz zrobić nic bez niej, a ona nie może zrobić nic bez ciebie. No nie ma na to innego słowa niż przejebana sytuacja. Kiedy kładziesz się spać, zostajesz jeszcze na kilka godzin na tarasie, oglądając baseball w lecie i koszykówkę w zimie. Pijesz. No nie dziwię się. Zaczynasz wychodzić, kiedy kładziesz ją do łóżka. Przez pierwsze kilka razy boisz się, że wstanie i będzie chodzić, kiedy cię nie ma. Nie wiem, czy zamykałbym ją, bo to wywołało jeszcze większą panikę. Myślę, że po prostu zaufamy, że będzie spała. Generalnie historia tej gry potem jest całkiem fajna, to wprowadzenie jest takie dość ciężkie i no jest po prostu czytane. Także te pierwsze 15 minut takie będzie, a potem zacznie się faktyczny gameplay. Chodzisz codziennie do tego samego nudnego baru na końcu Pearl Street. Jest tutaj fajnie. Po jakimś czasie mówisz Shayli, barmance o wszystkim. Przestaje ci to ciążyć. Kładziesz się koło pierwszej rano przez parę tygodni z rzędu i wypatrujesz tych nocy. No w sumie nie dziwię się, chłopcy może przynajmniej odpocząć, pogadać, nie chociaż tyle, bo to też jest ciężko. Pewnego dnia zostajesz zastopowany przez patrol policji, to jest Driver Under Influence, czyli jazda pod wpływem. Wydmuchujesz 10 po i zabierają cię na izbę wytrzeźwień. Starasz się nic nie mówić, ale jednak decydujesz się powiedzieć swojej szwagierce, to chyba jest taka nazwa w Polsce, Susan. Rodzice Julii zabierają ją następnym samolotem do Australii. Nie mogą uwierzyć, nie, rodzice Julii przylatują następnym samolotem do Australii. Nie mogą uwierzyć, w jakim stanie jest twój dom. No, pewnie jest w strasznym, nie? Mówią ci, że Julia od tej pory będzie żyła z nimi. Nie wykłócasz się. Mówisz, że odwiedzisz ją wkrótce. Mija parę tygodni. Nadchodzi lato, a ty widzisz ogłoszenie o pracę. No właśnie, pewnie to. I tutaj można się zastanowić, że on nią nie dbał, czy coś, że dom jest w chujowym stanie, że rodzina ją zabiera od niego i myśli o nim jak najgorzej, ale w sumie zastanówmy się z drugiej strony. Chłop też ma przejebane, rozpadło mu się całe życie, nie może iść do roboty, musi zajmować się członkiem rodziny, który ma demencję, no bo go przecież nie wyrzuci na ulicę, nie odda i nie zostawi. Zaniedbuje swoje rzeczy, wszystko jest na jego barkach, a z zewnątrz wygląda, jakby nic nie robił, jakby o to nie dbał, nie? Także przejebana sytuacja. Łyczek kawusi, gierka nam się załaduje.
Bierzemy tą pracę, tak, właśnie tak. To będzie nasze nowe mieszkanko. Co tutaj mamy? Tutaj mamy kamyczki. Idziemy sobie najpierw po Krzycha w ogóle, nie? Czy jeszcze Krzycha nie ma, bo nie wiem. Nie, no jest Krzychu, dobra, pójdziemy z Krzychem na górę od razu. Jak mówiłem, już tą grę kiedyś przeszliśmy, więc niektóre rzeczy pamiętam. Więc weźmiemy sobie Krzycha ze sobą na górę. Nie ma tu Krzycha? Jest Krzychu. Idziemy z Krzychem na górę od razu. Będzie nam uprzyjemniał wieczory. Jezu, jak ty paskudnie wyglądasz. <laughs> Ta tragedia jest. Postawimy cię gdzieś naprzeciwko wejścia, tak że jak Henry będzie wstawał, to już nie będzie potrzebował kawy za każdym razem. O, tam mamy drugą warownię, właśnie tam. Czy warownię, wieżę, w której obserwują pożary. Jezu, jak to jest ładnie, naprawdę. O, i Krzychu, ja bym cię postawił tu. O. Dobra. Teraz mogę cię zrobić tak.
Hello, Two Forks Tower.
O. O. I zarąbiście. Krzychu se stoi. No i możemy sobie zrobić tak.
Two Forks Tower, this is Thoroughfare Tower.
I czym?
Come in.
Na kompie? Shifcikiem, dobra. No, siemanko.
Hello? Whoever this is?
It's Henry, right?
Yeah.
No pewnie, że tak.
I'm Delilah.
Yeah, that's what the guy said on the phone.
So, what's wrong with you?
Excuse me?
People take this job to get away from something.
To się nazywają ciekawe pytania.
So, what's wrong?
What's wrong with you?
That's a great idea. Go ahead.
Look, I just hiked for 2 days, so I don't really follow whatever it is you're doing right now.
You take a stab at what's wrong with me.
Fine, then can I <sighs> sleep forever?
Sure, buddy. Okay, now go ahead.
No dobra. Zabiłaś 3 poprzednich mężów, okej.
Okay, you've killed 3 husbands. You're a black widow and you're just out here until the heat dies down and then you'll kill again.
Ooh, very good.
Gdzieś rozpracowałem 200 IQ normalnie,
Bravo, Henry.
Okay, I sleep now?
leciutko.
Not quite. Now you.
Okay, good night, bye.
Let's see. I don't know anything about you. I say you got fired from your job and have finally decided to write your novel. That's the sort of bullshit reason you'll find a man out in the woods.
Dokładnie tak, zostaniemy wielkim pisarzem horrorów pornograficznych w tym lesie.
Good night.
Welcome to the job.
Lecimy. Dzień pierwszy, lecimy, dobrze, dobrze.
Good morning, Henry. Well, I guess good afternoon. <laughs> You probably slept like a rock. Anyway, there's still a few hours of daylight to get some work in.
O, bawi się obrączką.
I can see you at your desk, so call me when you're ready.
Tym razem nie będziemy flirtować. Oczywiście, że tak. Dzień dobry. Shifcik. No, zaspałem, no.
Hey, sorry, guess I slept in.
Jest jak jest.
You got a relaxing, what, 14 hours of sleep? Ooh.
To jak mój brat, nie?
Yeah, Jesus, I guess it's what, 6?
6:45.
Jak go nie obudzisz, to on nie widzi powodu wstawać.
Whoops.
Don't worry about it. That hike puts everyone out of commission for a day or two. But now that you're up, let me quickly get you acquainted with the job.
Fajny płyn, 25% ekstra, dobre, dobre.
There's a thing in the middle of your room with a round map on it. Do you see it?
Ta, oczywiście.
Okay, yeah, I see it.
This is the Osborne Firefinder, invented in 1914 by W.B.
Osborne?
You use this to spot, you guessed it, What the fuck?
What is it?
Nothing. You use this to...
No, jak już powiedziałem, długość tej gry wynika nie z tego, że ona jest długa,
Oh, fuck me!
Good God, language, lady.
tylko będę się musiał posługiwać mapą i kierunkami.
Out your west-facing window. Are you seeing what I'm seeing?
Ta, tak, oczywiście.
Are those fucking
Moment. Na VB sobie będę musiał przebindować szybciorem. Controls. Czy coś używa V i B w tej grze? Bo tutaj górę bym miał. Nie, normalnie, dobra. No to przebindujmy sobie mapę na B, kompas na V. Wszystko mamy dalej używane, wszystko mamy dalej używane. Dobra.
fireworks?
Mogę wyjść jeszcze z chaty? O, no, faktycznie widzę, no.
Whoa, that's not legal, right?
No.
Na zachód, dobra.
You need to get down there right now and stop them. Fire danger is through the fucking roof.
Is that really my job?
Your job is whatever I say it is. Look, the closest ranger is like 2 days away. Go down there and set 'em straight.
Oczywiście. A mogę wypisać bilet?
Do I write him a ticket?
Czy bilet mandat?
Easy there, Dirty Harry.
Well?
Get going. You'll probably need a rope to get down the shale between you and the lake, if I remember right. There should be one in the supply box on the way. The code is 1234.
Nie, no zajebiste hasło.
It's actually that for all of them.
No, super, super. <laughs> Secure.
Secure.
Shut up.
<laughs> Hasło normalnie jest mega.
Dobra, otwórzmy sobie mapkę. I potrzebujemy iść na W, a w tej chwili patrzę w tą. O, dobra, no to chodźmy sobie tędy i zobaczymy. Też powinien być ten cashbox cały. Kiedyś jak w to grałem, to myślałem, że te cashboxy to jest całkiem spoko rzecz, że siana po lesie, nie trzeba daleko wracać do bazy. A z drugiej strony jest to totalnie bez sensu rzecz. Idę w przeciwną stronę. Z drugiej strony jest to totalnie bez sensu rzecz, bo... Czy się odnaleźć? Dobra. Jest to totalnie bez sensu rzecz, bo i tak musisz tam pójść i wsadzić te rzeczy. Więc równie dobrze możesz po prostu przynieść je do swojej bazy i brać je z bazy i tyle. Zobaczcie, teraz się muszę zorientować, czy idę w dobrym kierunku. Ta, idę w dobrym kierunku i teraz cześć tu. W tej grze poznamy, jak bardzo upośledzony kierunkowo może być człowiek, także. Mówię tu o sobie, żeby nie było. Kiedy myśleliście, że widzieliście już wszystko, wkraczamy w moje terytorium, gdzie po dwóch krokach nie jestem pewien, czy dobrze idę. Łyczek kawusi. Opa. Tutaj mamy cashboxa gdzieś. Dobrze, dobrze. Mamy cashboxika, bardzo fajnie to wygląda.
I found the supply box.
Dobra.
Great.
Nie, nie, nie graj. Czy jest ich dużo w lesie?
So are there a lot of these out in the woods?
Ja chcę to wiedzieć.
Yeah, we got them all over the Shoshone. <laughs> They saved us a lot of back and forth from the trailhead. Don't take all the good stuff.
Yeah, all right. Hey, what's the code again?
A jaki jest kodzik?
1234. A whole lot of them.
No okej. O, mogę wpisać klawiaturą. Dobra, na padzie musiałem to wybrać. To jest dużo fajniejsze. Przekopiujmy sobie mapkę. O, mamy notatkę.
Hey, I found a note to a guy named Ron from some guy Dave.
That's probably Dave Gaskell.
Ja wam te notatki przybliżę każde, gdyby ktoś chciał sobie przeczytać.
He's completely nuts.
Nie będę ich tłumaczył już na polski.
Is that right?
Przybliżę wam je, będziecie sobie mogli je przeczytać na pauzie i git.
Harmless, but yeah, one of those, you know, fall off the grid and eat ants for a week type. Totally fucking cuckoo. Which is kind of what the job attracts.
Weźmy, zatrzymajmy te notki. O.
People just stuff these things with old food? That's how you get bears.
Those boxes are bear-proof. I wouldn't worry about it.
I mamy linę.
I tracked down that rope. It was right where you said.
Ja bym tego batona nie brał. Kiwi, on tu leży.
Great.
Niby czekolada się nie psuje, ale po co ryzykować?
So you should be set to get down to the lake.
I zamknijmy sobie tego kesza. I teraz tak, no mieliśmy iść na W. Czyli musimy jakby odbić w tą. Czekaj, już się zgubiłem, z której przyszliśmy. Z tej przyszliśmy. I teraz trzeba nam odbić w tą. Dobra. Jestem prawie pewien, że tędy da się przejść. Nie da się.
I've got an overgrown trail here.
Yeah, that'll happen.
So I'm screwed when it comes to getting past it?
Mm-hmm. Screwed until you clear it yourself, yeah.
Great. Well, if I come across some tools, I'll add groundskeeping to my ever-increasing list of responsibilities.
Dobra, potrzebujemy iść Jonesy Lake. No to w tą pójdziemy i kij. Bo teraz jakbyśmy poszli w tą, to wyjdziemy od kanionu. Dobra, też dam radę. Dało się tu biegać jakoś? Chyba nie. No dobra, to idziemy. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.